Placemaking is uh, really creating communities around great places, uh, places where people meet each other, interact with each other. There's more and more loneliness in cities, so we need to think about the, the social aspects of the city.
It is a cross-learning process between fourteen leading European cities. All of them have something interesting to share, and they are super eager to learn. So I think Wrocław is a, a perfect example of that. So it is a city that has put culture in the, at the center of their development policies, that is integrating a massive amount of refugees coming to Ukraine almost in a weekly level, that is trying to write and, and, and develop their forthcoming strategy for two thousand fifty. And I, I think it can benefit so much from the interaction with other cities that are going through the same type of challenges.
Rozmawiamy, jak uczynić Wrocław miejsc, miejscem dobrym dla życia, dla różnych ludzi, dla tych, którzy przyjechali i dla tych, którzy tutaj mieszkają od wielu, wielu lat. Rozmawiamy o samych założeniach, jak przecinać na przykład urzędowe silosy, czyli jak departamenty mają ze sobą rozmawiać, żeby w poszczególnych miejscach na terenie Wrocławia tworzyć te magiczne transformacje. Pokazujemy, jak z miejsca, które ma swoją bogatą historię, które było zdegradowane w wielu płaszczyznach, udało się stworzyć na przestrzeni ostatnich lat cal na Prądzyńskiego, który ma tak naprawdę specyfikację społeczną, bardzo mocno kulturalną. Pokazuje, jak bardzo dbamy o lokalną społeczność, o każdego indywidualnego mieszkańca, ale również w jaki sposób w te miejsca, które czasami miały złe skojarzenia czy mity, które narosły, zaprosić nowych ludzi.
To bardzo interesujące spotkanie, dla nas szczególnie istotne tutaj na osiedlu Przedmieście Oławskie, ponieważ będziemy się zajmować Placem Trójkątnym. We Wrocławiu też będzie dyskutowane targowisko na Leśnicy i e, będziemy się zastanawiać, jak mądrze te przestrzenie zmieniać, żeby były lubiane przez mieszkańców, żeby mieszkańcy dobrze się w nich czuli i żeby mieli takie poczucie, że te części miasta, które użytkują, w których mieszkają, to jest dobre miejsce do życia.